W Foot Trucku mamy zawsze głowę pełną pomysłów, dlatego teraz wpadliśmy na taki niekonwencjonalny pomysł, że będziemy nagrywać piłkarzy alfabetycznie. Był Łukasz Podolski, jest teraz Łukasz Zwoliński.
Najlepszy polski piłkarz z rocznika 93 wsiadł do foot trucka. Pierwszy, Łukasz, chciałem Cię zapytać, czy wiesz, co to jest teologia adwentystyczna?
No nie spotkałem się z tym.
No, bo mamy do czynienia w food trucku, drodzy Państwo, z piłkarzem wykształconym. Pytanie, w jakim kierunku? I uważaj, bo odpowiedź będzie bardzo ważna.
Wychowanie fizyczne ze specjalizacją trener piłki nożnej.
Ile kosztowało?
Proszę.
Nic. 5 lat, nawet nie więcej. 7 lat studiów.
7 lat ciężkiej pracy?
No, bywało ciężko, naprawdę.
To jest pomysł, który się urodził w Twojej głowie, czy ktoś Cię zdopingował do tego, żeby studiować? No bo to nie jest klasyczna droga piłkarza grającego w ekstraklasie.
Wiesz co? Na pewno dużo ułatwiło mi to, że zostałem w Szczecinie. Kończyłem liceum w Szczecinie, byłem w Pogoni, więc od razu powiedziałem, no za jednym razem trzeba to zrobić, bo później wiem, jakie są przypadki, że się nie chce, tak.
Maturę i studia, nie?
Więc mówię, idę za ciosem, co z tego będzie, to zobaczymy i całe szczęście udało się, aczkolwiek mówię, no bywało ciężko z przerwami, bo jak byłem na wypożyczeniu czy w Arce, czy w Łęcznej, to musiałem zawiesić studia, ale koniec końców cieszę się, bo przez ten czas, że tak długo byłem w Pogoni, to udało się to nadrobić, kontynuować i, że tak powiem, ostatni rok, jak byłem w Chorwacji, to już wykładowcy, że tak powiem, znali mnie czy Sebę Rudola, więc wiedzieli, że jak tylko możemy, to jesteśmy na studiach i udało się skończyć i no siedzi tu magister.
Ale podobno zmieniłeś postrzeganie piłkarzy trochę na tej uczelni, bo na początku każdy tak patrzył na was delikatnie spod łba.
No tak, ale to nie tylko ja, bo to też Seba Rudol. No, powiem szczerze, że pierwszy rok, 2 lata były ciężkie, bo faktycznie spotkaliśmy się z tym stereotypem piłkarzyków na uczelni, czy nawet wśród studentów. Czy to wiesz, siatkarze, ręczni, lekkoatleci, pływacy, wszyscy razem, a jak tutaj, nie wiem, czy to pogarda, czy może nawet troszkę zazdrości przez to, że ta opinia była słaba wcześniej, ale wiesz, no to jak tu jakieś notatki chcieliśmy, to zawsze było,
Z lekką taką pogardą, tak?
Niekoniecznie.
no wiesz, albo zapytaj tego, zapytaj tamtej i fakt, udało mi i Sebastianowi Rudolowi właśnie zmienić tą opinię, to postrzeganie. Naprawdę niektóre relacje koleżeńskie mamy z innymi znajomymi ze studiów do dzisiaj. Gdyby nie moja żona, nie zostałbym ani magistrem, ani nie wiem, bym nie obronił licencjatu, bo faktycznie gdyby nie ona, to bym nie dał rady. To już to trzeba od razu jasno, jasno potwierdzić, bo czy pisanie konspektów, co też Było po prostu rzeczą niemożliwą do wykonania przeze mnie, czy pomoc w pisaniu pracy magisterskiej czy licencjackiej, to 3/4 to jej robota i się śmiejemy teraz, że ona ma podwójny licencjat i podwójnego magistra.
Jakaś komisja się może tym zainteresuje.
Ale miałeś też chyba najbardziej taki nieprawdopodobny w skali kraju, mam wrażenie, egzamin, kiedy to miałeś przylecieć do Szczecina, ale jednak jedna z pań wykładowczyń powiedziała ci, że ona leci na wakacje do Chorwacji.
Była przerwa zimowa. Pani doktor habilitowany, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, już dłuższej nazwy się nie dało wpisać do indeksu. Pani od psychologii. Egzamin musiałem zaliczyć i mówię tak, pani profesor, w maju będziemy wchodzić w najważniejszy moment w sezonie. Ja walczę o koronę Króla Strzelców, jako klub walczymy o europejskie puchary. Ona kompletnie nie wiedziała, o czym do niej mówię, ale wracając do meritum, mówię, nie dam rady być w maju. Czy jest szansa, żebym ja mógł ten egzamin jakoś zaliczyć? I ona tak, panie Łukaszu, albo w maju, albo wcale. A ja mówię, no nie dam rady. A ona tak chwilę myśli, myśli i mówi, wie pan co? Ja w czerwcu z mężem jadę na kemping, będę w Zadarze w Chorwacji. Jak pan chce, to niech pan mnie tam odwiedzi. A ja do niej mówię, pani profesor, niech mi pani wierzy, że ja do Szczecina mam 1300 km autem, a do Zadaru mam 300 km i ja panią odwiedzę. A dobrze, dobrze. Słuchajcie, przyszedł maj, koniec maja. Wybłagałem panie w dziekanacie, żeby dały mi numer. Dzwonię do pani profesor. Dostałem na początku zjebkę, że w ogóle skąd mam ten numer, proszę podać nazwiska <laughs> osób, które podały. No udało się to jakoś ominąć. Mówię, pani profesor, czy będzie pani w czerwcu w tym Zadarze? A ja powiem, tak będę, proszę przyjechać tam, nie wiem, dajmy na to 14 czerwca, ja panu wyślę adres. No i co? No i wsiadłem w auto z żoną, wzięliśmy naszego psa i pojechaliśmy na 2 dni do Zadaru. Ja pojechałem na tą przyczepę kampingową i tak jak siedzimy tutaj, to jej mąż dał mi takie, wiecie, rozkładane krzesełko. Obok robił grilla, tutaj pani profesor siadła, a ja zdawałem egzamin. <laughs> Słuchajcie, i najlepsze jest to, że do dzisiaj ta pani profesor, pozdrawiam serdecznie, przedstawia tą historię studentom, że jak ktoś chce, to się da. Więc
Pewnie.
<laughs> Oceną jaką?
4 minus.
4 minus.
A, to widzisz, w miłej atmosferze później mogliście sobie dalej
Tak jest.
Elegancio. Grill później wjechał jeszcze?
kontynuować. <laughs>
Konsumpcja była?
Dostałem zaproszenie, ale z pocałowaniem.
Nie, ja tylko kasza i łosoś na parze, tak to...
<laughs> Ja tylko kasza jaglana. Nie.
To troszeczkę jak na grillu.
Ale już to piwo od męża już bardziej mnie zachęciło. <laughs>
Taki grill jak u Macieja Skorży troszeczkę.
<laughs> Właśnie, grill jak Macieja Skorży.
O.
No to jak z tym grillem było?
No mieliśmy mega ciężki okres przygotowawczy. Pamiętam tam ponad 30 stopni, po 2 treningi dziennie i Przyszedł weekend, graliśmy bodajże sparring z Zagłębiem Lubin. Przyjechał prezes, dyrektor sportowy, wtedy jeszcze Maciej Stolarczyk, Darek Adamczuk, więc cała śmietanka. No i gramy ten sparring z Zagłębiem, wygraliśmy. No i po sparingu mieliśmy grilla. No i przychodzimy na tego grilla, mówimy fajnie, w końcu, wiecie, grilla se zjemy, coś karkóweczka, kiełbaska, kurczę, ciężko trenowaliśmy, sparring wygrany, prezes widział, dyrektor sportowy widział, mówimy fajnie. No i schodzimy na tego grilla, czekamy, czekamy, nagle podchodzimy i szukamy tych kiełbasek, tej karkówki i nie ma. Pytamy się tej kelnerki, mówimy, przepraszam, a będzie karkówka i nie wiem, szaszłyki? A pani mówi, nie, nie, wszystko jest tam na grillu. No i my podchodzimy, patrzę, a tam są warzywa i łosoś. Okej, dobra. Dalej. Wróciliśmy, <laughs> nie pamiętam jak, czy tu Fronczu Mura się za ucha, siedzieliśmy stolik i warzywa jemy i mówimy, dobra Fronczu, idź, zapytaj trenera, czy możemy po piwku.
I zieleninę.
No wiesz, sparring wygraliśmy, ciężko trenujemy, no to przecież po jednym piwku to aż no, jak znalazł.
No pewnie, do grilla, pewnie.
No i Fronczu tak mówi, no dobra, idę. No i idzie i później wrócił, opowiada. No to podchodzę i mówię, trenerze, tutaj chłopaki pytają, czy możemy piwko. A trener skoro się tylko tak odwrócił i jakie piwo? Zwariowałeś? Nie ma szans. No i Fronczu mówi, wraca tak ze złamanym nosem. <laughs> Panowie, kurde, no nie ma, no i co zrobić? No i posiedzieliśmy 5 minut i poszliśmy, tam jedna stacja we Wronkach, no to poszliśmy na tą stację i kupiliśmy sobie potem piwie i wypiliśmy.
I trzeba było po hot dogu jeszcze zjeść, wiesz, przy okazji.
No nie, hot dogi nie, ale no po tym piwku, bo mówię, no wygraliśmy sparring i
Słuchaj, zdrowiej wypić jedno piwko niż myśleć o jego wypiciu przez 3 godziny, prawda? Że mamy taki kącik w food trucku, kącik Piotra Zielińskiego i nie będziesz musiał żadnych sztuczek pokazywać, ani mówić o Piotrku, ale pomyślałem sobie, że nowym kącikiem mogą być sztuczki Czesława Michniewicza, bo to jest trener, który ma kilka sztuczek w swoim repertuarze i ty pewnie miałeś okazję kilku tych sztuczek doświadczyć.
<laughs> Ale spokojnie, nie będziesz musiał nic pokazywać.
Ciekaw jestem, czy któreś pamiętasz, czy któreś ci zapadły w pamięć.
Lechia Gdańsk. Graliśmy jeszcze, jak byłem w Pogoni Szczecin, mecz u siebie w grupie mistrzowskiej i trener Michniewicz jak zwykle, jak z rękawa miał z 6 schematów przygotowanych i tak mamy odprawę i mówi, słuchajcie, z Lechią zagramy tak. Tutaj daj te wideo z Kazachów. My tak mówimy, o co chodzi? Z jakiejś ligi naprawdę, nie wiem, czy to Kazach po prostu strzelił bramkę, czy właśnie z Kazachstanu z ligi. Jakieś wideo rzut rożny, że piłka zagrana na krótki słupek, przedłużenie na długi i mówi, i zobaczcie, i ten 1,40 m w kapeluszu do pustaka. Kto chce być tym Kazachem? No ja za długo nie czekałem, podniosłem rękę, że ja chcę być. Dobra, Zwolak, ty będziesz. No i mamy rzut rożny z Lechią Gdańsk, była piłka na krótki słupek, chyba bodajże Seba Rudol przedłużył i ja do pustaka. No i zrozum Cześka. No mistrz, mistrz.
Mistrz?
Tak samo mieliśmy sytuację z Jagiellonią Białystok. Właśnie jego pierwszy mecz i zostałem z nim po treningu i mówi, Zwolak, chodź tutaj, stawaj na piątkę.
Ja tak mówię, na piątkę dał młodego bramkarza jakiegoś, żeby starszych nie denerwować. Ćwiczenie, słuchajcie. Stanął na linii koło słupka, ja na rogu piątki i on we mnie strzela, kopie we mnie. Ja tu, on mówi, co ty robisz? Mówi, tutaj gdzieś udem, dupą, obojętnie jak, masz to strzelić, nie? No i strzelał we mnie 10 piłek. Żebym tylko na czas reakcji. Słuchajcie, no i jest sytuacja z Jagiellonią, końcówka meczu i Adam Frączak chyba biegnie z kontrą i wrzucił taką niewygodną piłkę, ja się gdzieś rzuciłem głową, odbiłem gol. No i to wiesz, i on mówi, słuchaj, widzisz, no właśnie takie sytuacje są, więc naprawdę,
I później sezon życia, później wiesz.
naprawdę trener Michniewicz miał sporo takich, że tak powiem, swoich sztuczek.
Swoich sztuczek właśnie i on często to tak nazywał i zastanawiałem się kiedyś, ile terabajtów musi mieć tych dysków zewnętrznych swoich, bo on ma tyle klipów różnych na każdą okazję. Nawet my, jak u niego byliśmy w Legia Training Center, to chodź, chodźcie chłopaki, coś wam pokażę, tu mamy takie sztuczki, tu będziemy robić to, Kapi zrobi to w meczu z Górnikiem i później oglądaliśmy mecz z Górnikiem i dokładnie to zrobił.
Od razu nam odpalał, słuchajcie, tutaj pokażemy wam jak... I rzeczywiście to się działo.
I to dla nas było właśnie fascynujące, a rozumiem, że jak się z nim na co dzień pracuje, to takich rzeczy ma więcej. On zawsze ma coś przygotowane, żeby pokazać na komputerze, prawda?
On tobie chyba pokazywał klipy Roberta Lewandowskiego, tak? Żebyś ty się na nim wzorował wtedy?
Nie tylko właśnie, i Lewego, i Aguero, wcześniej jeszcze chyba Cavaniego, także naprawdę, wiesz, no dla mnie to ja garściami to czerpałem wiedzę, bo to naprawdę, wiesz, no pokazuje ci najlepszych na świecie.
Kuna Aguero. Mhm.
To też fajne, jak się, wiesz, no trener to interesuje i widzi, że chcecie na, wiesz, na jeszcze większy level, bo ja nie zapomnę, jak poznałem trenera Michniewicza. Marcin Robak wtedy był kontuzjowany i ja siedziałem koło Marcina. I trener Michniewicz wchodzi do szatni i tak się wita z każdym, do każdego starszego zawodnika tam coś zagadać. No i wiecie, tutaj siedzi Marcin, ja jestem następny, no i wiesz, Marcin podaje rękę i trener tak, wiesz, przytrzymał tą rękę, ja już wstałem i tak czekam z tą ręką, dobra, schowałem ją, tak stoję, czekam, on Marcin, jak tam zdrowie, kiedy będziesz, bo cię potrzebuję. Ja tak stoję, czekam, już mówię, nie będę siadać, nie? No i tam gadają, gadają i trener do mnie podchodzi i podaje rękę. A ty na jakiej pozycji grasz?
<laughs>
A ja tak sobie myślę, no to pograłem sobie.
<laughs>
Oj.
A ja napastnik, aha, aha, i poszedł dalej, nie?
Piękne, ale...
No i szczęście w nieszczęściu, że Marcin miał tą kontuzję trochę dłużej, więc ja od razu skoczyłem i akurat to był ten mecz z Jagiellonią, gdzie dwie bramki strzeliłem, więc wtedy zaczęła się nasza, że tak powiem, relacja z trenerem Michniewiczem.
A spotkać większego freaka piłkarskiego, no bo on naprawdę ten głód poznawania nowych rzeczy ma cały czas, mam wrażenie, na tym samym poziomie. I to jest pewnego rodzaju fenomen, jak się popatrzy nawet na trenerów z jego pokolenia, czy młodszych.
No tak, no właśnie trener Michniewicz zawsze chce być na bieżąco.
Tak.
Zawsze właśnie tak jak mówicie, tutaj sztuczki, tutaj drony, przecież jak u nas drony w Szczecinie latały, to ludzie się za głowę łapali, że co ten trener wymyślił.
Tak.
Drony, jakieś paski, linie kolorowe, a on mówi, zobaczycie, to będzie. No i nagle teraz wiecie, no wszędzie te drony powoli zaczynają latać, a trener Michniewicz to, nie wiem, 4-5 lat temu już o tym wspominał, także Ja uważam, że to też cechuje naprawdę dobrych trenerów, bo jak byłem w Dynamie, Dynamo, co roku mistrz. Nie oszukujmy się, 20 punktów przewagi, a trener Bjelica, to Dynamo Zagrzeb zawsze z nami czy z innymi przeciwnikami mieli takie schematy do rozegrania, że oni nam takie bramki strzelili, że normalnie jak w FIFA, wiesz, tu pach, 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 tu Dani Olmo, tak, i że mimo wszystko, że wiesz, że jesteś mistrzem co roku, to jak masz ciężki mecz, to taki jeden stały fragment gry i dziękuję, 1-0 i do widzenia, nie?
I to widziałeś, że to jest wszystko wytrenowane.
Więc to naprawdę cechuje chyba tych najlepszych, że mimo wszystko, że jak jesteś w zespole, który co roku walczy o mistrza, to mimo to przykładasz właśnie wagę do takich małych detali, bo jednak te detale później robią różnicę. Wracaliśmy z meczu, ja strzeliłem bramkę i Czesiek Michniewicz do mnie, że słuchaj, mam syna, syn jest takim fanem paktofoniki, a młody miał nie wiem ile wtedy lat. Ile Cześka syn ma lat? Bo on
Mati jest
No teraz ma...
teraz,
2001 rocznik, czyli 21, 20 lat, tak.
Tak.
to wtedy ile musiał mieć? Czekajcie, 4 lata temu to było 5?
Więcej chyba, 5? No to miał 16, powiedzmy 15, no.
15.
No i słuchajcie, ja nie wiedziałem, ile jego syn ma lat i on mi mówił, że jego syn jest fanem paktofoniki. I wiesz, i dał mi na stacji, kupił książkę Jesteś Bogiem, nie? I mówi, weź, bo mój syn jest fanem paktofoniki, stań do zdjęcia. Ja wiesz, stanąłem sobie, chłopacy ze mnie bekę tam mają murek wszyscy. I wiesz, i ja stanąłem zdjęcie, wiesz, jesteś Bogiem, nie? I Czesiek rzucił to na Twittera i podpisał jesteś.
No.
Bo bramkę
O, ale podpucha straszna.
Ale podpuścił.
I wiesz, i normalnie oni, wiesz, tak mnie cisnęli w szatni przez... Słuchajcie, i cisnęli mnie chyba przez miesiąc i po miesiącu wychodzi Czesiek z Empiku i ja idę z Golikiem, już idziemy tam do chłopaków do kawy i na kawę i Czesiek mówi, Zwak, Zwak, chodź tu. A my podchodzimy z Golikiem, masz, książkę ci kupiłem. A ja tak patrzę, już burak ten. Mówię, patrzę, a to książka chyba Andrea Agassi, wiesz. Mówi, masz open, masz, przeczytaj sobie, bo znajdziesz tam coś dla siebie.
Open.
I ja patrzę na Golika, Golik już jest fioletowy ze śmiechu, nie? Ja mówię, no dziękuję trenerze i chowam do plecaka. No i Golik mówi, ty, albo ty to powiesz, albo ja tam biegnę i mówię wszystkim, że stary ci książkę kupił. <laughs> A ja mówię do Golika, weź, przestań, czasem idę do łazienki i dawaj. On mówi, nie, ja już tam idę, nie? No i słuchaj, ja poszedłem do łazienki i idę do tej kawiarni i widzę, siedzi Golik i wszyscy się tak na mnie dziwnie patrzą, nie? Ja mówię, no 100% moja morda, na 100% powiedział.
Mhm.
No i się tak na mnie patrzą, patrzą i ja tak siadam i mówię, ty wiecie co? Co jest, Wolak? A ja mówię, no patrzcie, nie? I wyciągam i że tata mi książkę kupił. No i znowu kolejny miesiąc beka, nie? Że stary ci książkę kupuje, nie?
O.
Ale powiem ci, że...
Dbał o twój rozwój po prostu, widzisz.
Ale to jak sobie rozkminił z tym jesteś Bogiem, że jeszcze ściemnił, że <laughs> jego syn jest fanem paktofoniki.
To, <laughs> że Mati jest fanem paktofoniki.
Ty, no nie, no normalnie wiesz, mistrz, mistrz. Mówi, ty słuchaj Zwolak, bo mój syn jest, wiesz, a ja tak, wiesz, patrzę, żeby chłopacy nie widzieli.
Nie przeanalizowałeś, nie?
A i tak, wiesz, autokar wszyscy widzą, a ja stoję z tą, wiesz, Jesteś Bogiem i ja, wiesz, i Czesiek na Twittera z podpisem jesteś, nie? No. Te detale później robią różnicę, tak jak nasz mecz wczorajszy.
Mhm.
Szybkie rozegranie, detal, co też mieliśmy właśnie, że ćwiczyliśmy, że jak się gdzieś zagapią, czy widać moment dekoncentracji, żeśmy rozegrali i pach 1-0, dziękuję.
To jest też ta słynna Sinduda, że po prostu musisz wiedzieć, co zrobić z piłką, jak ją już będziesz miał posiadanie, prawda?
Tak, to Sinduda.
<laughs>
Trzeba hiszpański powtarzać, wiesz, cały czas.
Tak, teraz przeszliśmy w hybrydy, już
Tak?
Tak, już nie ma
Sindudy nie ma, teraz wiesz, jest
Nie ma?
hybryda.
hybryda, wiesz, shifty, hybryda, tak.
<laughs> Hybryda. Tak.
Nasz sztab też jest naprawdę, żeby to nie mówić, że trener Michniewicz miał tylko te asy w rękawie, bo nasz sztab tutaj w Lechii Gdańsk też jest wszystko, euro, każdy mecz jest nas, nie wiem, czy nas jest więcej w drużynie, czy więcej jest ludzi w sztabie, <laughs> także naprawdę też są przygotowani od A do Z wszystkie te nowinki, czy jak teraz nawet na Euro trener ostatnio się chwalił na konferencji, że właśnie podpatrywaliśmy Euro, jak grają ci najlepsi i też faktycznie zmieniliśmy troszkę styl naszego grania i zobaczymy, jak to w tym sezonie.
No my jest... Mówimy, grają dobrze, możemy tak grać.
No, a my
To jest
Grają dobrze.
też, no oni potrafią, co my nie zrobimy?
<laughs> Ale
Otóż co, ale widzisz, bo o swoim trenerze zawsze się wypowiadać niezręcznie, ale też jestem ciekaw, jak porównujesz Kostę Runjaicia do Czesława Michniewicza, bo to też jest, mówię o Runjaiczu, trener, który zrobił na tobie wrażenie.
No tak, no to też trener Runjaić taką niemiecką szkołę wprowadził, w sensie ja to widzę, jak klub funkcjonuje do dziś, od A do Z poukładał wszystko, to nie ma w ogóle wątpliwości. Poprzez greenkeeperów, panie odpowiedzialne za sprzęt, kierownika, ludzi z marketingu, zawodników, sztab, jedna wielka rodzina. On bardzo fajną rzecz powiedział, że my piłkarze jesteśmy na samej górze, że tak powiem, tej piramidy, a te wszystkie podstawy, wszystko to są ludzie, którzy my tego nie widzimy na co dzień, ale to oni oddają serce, 24 godziny na dobę pracują dla tego klubu i to oni stworzą ten fundament, a my na samym końcu jesteśmy, że tak powiem, którzy wychodzą na boisko, my jesteśmy w telewizji, ale na cały sukces klubu składa się cała, że tak powiem, Pogoń Szczecin, ludzie, którzy pracują i te słowa do dzisiaj zapadły mi głęboko, że tak powiem, w pamięci, bo no to jest prawda jednak.
piramidy. Ale on proponował jakieś konkretne rozwiązania, jeśli chodzi o pracę tych poszczególnych departamentów na przykład? Też miał taki...
Wiesz co, wydaje mi się, wiesz, ja byłem tylko rok czasu, ale przez ten rok fakt, chciał wiedzieć, jak wygląda grafik marketingu, chciał wiedzieć, jak marketing pracuje, jakie wideo wrzucają, chciał wiedzieć greenkeeperzy, czy się dobrze czują, czy wszystko im, czy po prostu jak kontakt, także naprawdę widać było, że zależy mu na klubie, a nie tylko na pierwszej drużynie.
Mhm. No kurde.
Koniec końców liczby na koniec cię weryfikują, więc jak zagrasz słabszy mecz, a strzelisz bramkę, to nikt nie będzie pamiętać, że ten słaby mecz zagrałeś.
Nawet ultraświadomi napastnicy, którzy kończą mecz bez bramek, są mocno wkurzeni na wszystkich dookoła.
Pewnie.
Choćby Robert Lewandowski, który, wiesz, w ogóle Nie chcę z nikim rozmawiać i bez kija nie podchodź, jak nie strzeli bramki. Nawet jeśli wygrają mecz.
No choćby ja wczoraj.
No,
Wygraliśmy mecz, a mówię, no.
właśnie się zastanawialiśmy, czy to były te buty, czy to były te buty, czy to są te z
Tutaj te magiczne buty.
Słuchaj, czekaj.
Białegostoku, tak? Chyba.
Białystok.
A, Białystok. A, no to tak, no to takie, no to takie.
Białystok, Białystok.
Ale personalizowane, widzę, że tutaj Ines jest na lewym.
Tak, na lewym, bo wiesz, bo rzadziej używany, żeby się...
No tak. <laughs> Ale właśnie wczoraj cię podkusiło, żebyś lewą przyjmował, widzisz,
A chociaż wczoraj przyjęcie lewą.
<laughs> Nie, no, książkowo muszę to strzelić.
no.
Cytuję. Stolar. Zamiast dzwonić do robaka, czepiliście się z Wolaka, jego miejsce jest dziś w sieci, niech Instagram go oświeci. I to jest coś, o co cię zawsze chciałem zapytać, a nigdy nie miałem okazji cię spotkać. O ten czas, kiedy kibice Pogoni Szczecin de facto wymusili na tobie zniknięcie z mediów społecznościowych.
To była poniekąd decyzja kibiców, ale odgórnie od trenera Skorży. Bodajże nie pamiętam, czy graliśmy mecz w Płocku. Przegraliśmy ten mecz <clears throat> i następnego dnia trener do mnie podchodzi i mówi: słuchaj, Łukasz, kibice są wkurzeni. Nie, to było 2 dni po meczu, że kibice są wkurzeni, bo po przegranym meczu wrzucili zdjęcie na Instagrama. I to była historia taka, że pierwszy raz w życiu dostałem zaproszenie na żużel. I wszyscy związani z żużlem dookoła opowiadali mi, że słuchaj, zajebiste, zajebiste przeżycie, ale trzeba pojechać i zobaczyć.
Zobaczyć na żywo.
Że to nie jest sport telewizyjny.
Bo jak ja odpalałem żużel w telewizji, to mówię, no jak można się jarać żużlem, naprawdę.
Mhm.
No i pojechaliśmy do Gorzowa, chyba bodajże ja, Frączu, Kuba Piotrowski, nie pamiętam czy Kamil Drygas, właśnie któryś z nich, Kuba Piotrowski albo Drygi załatwiali te bilety. I mówię, mega przeżycie, naprawdę, mega super. Jeszcze odskocznia, bo wiecie, no po przegranym meczu chcesz sobie głowę wyczyścić, jedziesz zobaczyć coś nowego. No i wstawiłem zdjęcie na Instagrama. No i tam, wiesz, w komentarze, że jak możesz, kurwa, zdjęcia wstawiać po przegranym meczu i tam mega dużo negatywnych komentarzy, no ale wiecie, no po wygranym meczu są pozytywne, po przegranym są zazwyczaj tam paru się znajdzie ananasków, ale mówię, no nic takiego. No i dzień po tym trener Skorża bierze mnie na rozmowę, że słuchaj, musisz zawiesić Instagrama, bo przez to przegrywamy mecze. A ja takie, no okej, jak to ma pomóc drużynie, to dla mnie nie ma problemu, zawieszam, nie? I to taka historia.
Ale oponowałeś, czy w ogóle jakby poddałeś się temu? Nie uważałeś, że to jest absurdalne i
Wiesz co, teraz bym się zaczął z tego śmiać i bym się w życiu nie zgodził. Wtedy faktycznie no, mi jako wychowankowi, nie wiem czy komu bardziej, ale nie wiem czy komuś może bardziej zależeć na klubie swoim macierzystym niż wychowankom.
na pewno czułeś tę presję, tak?
Mhm.
Więc uważam, że wychowankowie to są ostatnie osoby, które by źle życzyły. No ja całe życie marzyłem o tym, żeby zadebiutować w barwach swojego klubu, w swoim mieście, wiesz, no rodzina, znajomi, wszyscy, żeby strzelać bramki dla swojego klubu, więc Stwierdziłem, że okej, jak to ma pomóc, to ja naprawdę mogę to zrobić.
Mam wrażenie, że rocznik twój, 93, jest taką czarną plamą w polskiej piłce. Jest naprawdę niewielu piłkarzy, którzy zrobili karierę i tak zastanawiam się, czy ty analizowałeś to, z czego to może wynikać, czemu twoi koledzy nie zrobili kariery. Pamiętam, że w młodzieżówkach, nie wiem, był Mateusz Romachów, Kamil Wiktorski, to były takie nazwiska, które gdzieś się rzucały w oczy, ale wszyscy przepadali tak naprawdę.
Wiesz co? I to jest ciekawe, bo nie znam tych nazwisk. Faktycznie bardzo mało osób z rocznika 93 jest, ale ja też po swoim przykładzie powiem wprost, że ja w kadrze województwa byłem rezerwowym, na kadry młodzieżowe nie jeździłem, nie łapałem się, no bo jak się miałem łapać, jak nie łapałem się do kadry województwa. I ciężko mi jest powiedzieć, co z tym naszym rocznikiem, ale fakt faktem, że się śmiejemy z Michałem Nalepą, że bardzo nas jest mało z tego rocznika 9-3 i ciężko mi powiedzieć, naprawdę, czy to był przeskok, bo ja w kadrach młodzieżowych zagrałem raptem 4-5 meczów, więc nie mogę powiedzieć, że byłem etatowym młodzieżowym reprezentantem Polski, więc no mam nadzieję, że podciągniemy ten 9-3, że będziemy jak najdłużej właśnie, żeby tam...
Mhm. Mam w ogóle właśnie... Myślisz? Wszystko zależy od ciebie. W ogóle jest trzech piłkarzy z tego rocznika, którzy zagrali w pierwszej reprezentacji Polski i taka zagadka dla was, czy wiecie, kto to jest? Trzech zawodników tylko z rocznika 9-3. I
Zagrało i rozumiem, raczej epizodyczne role odegrało, tak?
ma co najmniej 1A, ale nie jest to za dużo występów.
Okej, to nie ma szans.
Nie mam szans.
To nie ma szans.
Słuchajcie, to jest Rafał Kurzawa,
A, okej. To widzisz, to powinienem wiedzieć, bo przecież
Dobra.
Rafał Augustyniak, który teraz niedawno zadebiutował, i Alan Czerwiński, który też zagrał nieco tak na doczepkę, można powiedzieć, w reprezentacji Polski.
w sumie niedawno, tak.
To są tylko te trzy nazwiska.
Czyli, ale patrz, niedawno, Alan Czerwiński niedawno, prawda?
No niedawno,
No,
Więc wiesz,
niedawno.
no.
jeszcze 9...
Rafał Augustyniak też, a więc to
No i dobrze, widzisz, to jest właśnie, to jest następny cel.
jesteście czarną plamą, jeżeli chodzi o polską piłkę, a musisz
Nie, to jeszcze wiesz, ale
A kiedy...
to zmienić.
jeszcze jest, zrobię wszystko, żeby jeszcze właśnie
Najlepszy wiek dla napastnika.
przedłużyć serię albo dodać tam jeszcze kogoś z 9-3.
Bo jesteś piłkarzem bardzo świadomym, który dużo się rozwija, jeśli chodzi o granie na swojej pozycji. Byłbyś w stanie powiedzieć nam, w czym jest największa trudność, albo co jest najważniejsze w graniu na pozycji numer 9, albo na co ty teraz zwracasz największą uwagę, oglądając sobie inne mecze innych piłkarzy grających.
Przede wszystkim ustawienie na boisku, szukanie sobie miejsca, tak jak to robi Lewy w polu karnym, to jest mistrzostwo świata, ale tak jak to robi Lukaku teraz na Mistrzostwach Europy, czy nawet Ciro Immobile, który nie miał tam nie wiadomo jakich warunków fizycznych, a zawsze potrafił sobie znaleźć to miejsce, także szukanie, no nasza piłka idzie do przodu, więc też trzeba po prostu iść, że tak powiem, z duchem czasu i czy szukać tych przestrzeni, czy, bo to teraz typowa dziewiątka to nie jest tylko granie tyłem do bramki, to jest stwarzanie przewagi, uciekanie na boki.
Czasem uciekanie z radaru, prawda? Bo trzeba się stać niewidzialnym.
Tak jest, tak jest. Już teraz nie możesz stać przy stoperze i czekać na piłkę, bo no tak już się nie gra, także no wydaje mi się, że to tak idzie teraz właśnie W tą stronę, że uciekanie od obrońców, łapanie wolnych przestrzeni, no ale koniec końców będą cię rozliczać tam, ile tych piłeczek masz na koniec.
Czy grałeś razem z Maciejem Szmatiukiem w Łęcznej? Dobrze pamiętam, tak?
Tak, no.
I mówiłeś się o tym, że się uczysz od środkowych obrońców zachowań, których środkowi obrońcy nie lubią u napastników. Miałeś taki zestaw tych takich, powiedziałbym, zachowań, które mają zdenerwować, czy poirytować, czy sprawić trudności środkowym obrońcom?
Wiesz co, no tak, faktycznie. I też właśnie Maciek Szmatiuk i Paweł Zawistowski. To Paweł grał akurat w środku pomocy, ale ja z nimi codziennie jeździłem, dojeżdżaliśmy z Lublina do Łęcznej na treningi i codziennie miałem w jedną stronę i w drugą miałem wykład na temat grania w piłkę, zachowań właśnie jako napastnik z obrońcami, obrońca z napastnikami, jak środkowi pomocnicy i naprawdę bardzo dużo mi to dało, bo mi Maciek Szmatiuk cały czas opowiadał, słuchaj, jak tak zrobisz, to normalnie to jest najgorsza rzecz dla obrońcy, jak tu mi uciekniesz za plecami.
Wykład? Typu co, łapka właśnie? Jak konkretnie? Możesz jedną sztuczkę sprzedać. Dawaj.
Nie, nawet fakt, żeby po prostu cały czas być za plecami, że on się musi co chwila odwracać i wiesz, i to przez to musi złamać linię,
Mhm.
Mhm.
czy gubi wtedy zawodnika, który prowadzi piłkę i naprawdę dużo ciekawych rzeczy, więc
No zawsze lubi mieć go przed sobą, żeby go kontrolować, prawda?
I zawsze niepokój jest, wiesz, jest na spalonym, ale co będzie, jak wiesz.
jak jakiś inny kolega złamie linię, więc naprawdę, no to też oni mnie wzięli, że tak powiem, właśnie ci starsi zawodnicy, jak byłem, miałem w Pogoni ławkę, Kolendę, Maksia Rogalskiego czy Ediego, którzy też właśnie cały czas coś podpowiadali, tak właśnie później w Łęcznej, no też zrobiliśmy awans do Ekstraklasy z Łęczną, także mieliśmy mega fajną ekipę, taką rodzinną, ale też atmosfera była naprawdę zajebista, więc szedł za tym wynik i mega fajnie wspominam te czasy.
Mhm. Mhm. Czuję potencjał w tym formacie sztuczki Czesława Michniewicza. Naprawdę, myślę, że jakbyśmy zebrali kilka takich opinii, wypowiedzi piłkarzy, którzy z nim pracowali, to mógłby być niezły materiał.
Tak, to może być niezła stała rubryka.
Może na foot trucku.
Ja najbardziej byłem zaskoczony, że Mati Michniewicz był fanem Paktofoniki. Jakoś mi to tak nie współgrało.
<laughs> Mati, jesteś Bogiem!
Czułem tam farmazon.
<laughs>
<laughs>